No siemka. Co to jest Czuczu? Czuczu, taki fajny przyjaciel, którego można sobie wyszkolić, który będzie z nami podążał, będzie za nas walczył, będzie nam pomagał w naszych przygodach. I go zdobywa się z takiego symbolu przyjaźni, Czuczu. A jak zdobyć ten symbol, to opowiem za chwileczkę. Po kliknięciu na taki symbol, który zresztą bardzo malutko waży, zero trzynaście, można go bez problemu przenosić, transportując swoją postać, na przykład na zwykły serwer, tutaj z Siptah. Po kliknięciu nie ma czasu, a później uzyskuje czas już dwadzieścia cztery godziny do zniknięcia i trzeba go w tym czasie rozstawić. Są dwa rodzaje czuczu. Jest to sojusznik czuczu i drugi, który może nam się tutaj pojawi, to jest czuczu weteran. Ten weteran jest mocniejszym rodzajem czuczu. Rozstawię dwa. Zobaczycie, na czym będzie polegała różnica. Yy. Więc tak, sojusznik czuczu ma dziewięćset trzydzieści dwa życia, bardzo malutko, i pancerza sześćdziesiąt trzy. Jeżeli chodzi o statystyki, to będzie to się preferowało w taki sposób. Zręczność i żywotność tylko po jednym punkcie i tutaj w żywotność idzie duży wzrost. Także ewentualnie karmiąc go papką i przyrost na siłę, no to będzie mniej więcej to równo rosło i siła, i zręczność. Na przetrwanie też bardzo fajnie tutaj jemu wzrasta sześćdziesiąt cztery procent. To jest szansa na to, że wskoczy punkt w przetrwanie przy następnym levelowaniu. Jeżeli chodzi o weterana, no to on już posiada dwa tysiące życia i obrony ma dużo więcej, sto szesnaście. Zresztą i tak jest to dosyć mało na start. Z tym czuczu i ekspieniem jego to jest na początku no, spory problem, żeby nie zginął. No i tutaj siła siedemdziesiąt cztery procent, no i żywotność pięćdziesiąt osiem procent, szansa przyrostu przy każdym levelowaniu, czyli tutaj warto by było to jego rozwijać nie papką, lecz mięsem. Dokładnie chodzi o pieczony stek. Ten pieczony stek daje wtedy nam czternaście procent na to, że będzie wskakiwało życie przy każdym, przy każdym levelu, jak będzie tam to sobie skakać. Dobra, a jak zdobyć ten cały symbol czuczu? Już pokazuję. I tak, aby zdobyć czuczu, musimy udać się na te dwie dolne wyspy po to, żeby poszukać posążki, z których to czuczu będzie można przywołać w sadzawkach szarych. Tutaj znajdują się trzy takie sadzawki oraz miejsce na postawienie postumentu i tam przywołuje się bossy bądź potwory, które które trzeba właśnie zabijać po to, żeby uzyskiwać fragmenty do przepisów oraz różne ciekawe rzeczy, które z nich dropią. To pokażę w międzyczasie, zobaczycie, jak to wygląda. Oczywiście tutaj poczynając od, stop, od stoczni Siptaha, poprzez Mierzeję i tak dalej, i tak dalej, wszystkie wioski po kolei jadąc, w każdej znajduje się posążek, nawet do trzech, czterech sztuk. Wjadę tutaj do pierwszej stoczni Siptaha i potem tutaj do, do stoczni Sipha i do Mierzei. Pokażę, jak to mniej więcej wygląda, a później przejedziemy się do Cytadeli, bo tutaj na środku, to pamiętam, na pewno jest posążek Czuczu. Podniesiemy go i pojedziemy sobie do sadzawki, przywołamy Czuczu, zobaczycie, jak to wygląda i jak to się je. Do zobaczenia za chwilę. Tutaj mamy posążek. Jest to akurat posążek figurki awatara Bakura. Tutaj przed chwileczką zabiliśmy takiego gościa, który jest strażnikiem i ten strażnik wewnątrz zawsze posiada kluczyk. Za pomocą tego kluczyka, jak przy okazji, można otworzyć klatkę i w tej klatce znajduje się jakiś wojownik, bądź akurat tutaj jest tragarz pierwszego poziomu. Można go sobie wziąć do bazy. Zdarzają się też tutaj imienne trale, także bardzo no, warto jest tutaj to otwierać i, i patrzeć sobie, co tutaj się znajduje. Tu mamy następny posążek na dole.
To jest posążek Migo. Dobra. Lecimy do miejsca, gdzie znajduje się cytadela i, i pokażę ten posążek Czuczu i pojedziemy sobie go przywołać. Ok, jesteśmy w cytadeli. Tutaj na środku. Dokładnie tutaj znajduje się Czuczu. A problem mamy taki, że ktoś chyba już tutaj był dzisiaj i tu dokładnie powinien stać posążek i go nie ma. Co prawda mam dwa posążki znalezione w innym miejscu, także pójdziemy i tak sobie przywołać i tak. A gdzie one jeszcze się znajdują, to pozostawiam Wam do odkrycia, bo naprawdę jest wiele ciekawych miejsc, gdzie się znajdują i tych posążków rodzajów jest kilkanaście. Ale coś jeszcze Wam pokażę. Tu na środku znajduje się boss, którego się zabija i z tego bossa, jak się go zeskuruje, to wylatuje błyszczący element. I ten błyszczący element to jest sto punktów do przywołania. Także warto tu przychodzić i go zabijać oraz warto go przywoływać tam, gdzie teraz pojedziemy. Dobra, jesteśmy, dotarliśmy na sadzawki szarych. Są trzy takie okręgi, na każdym z nich można sobie przywoływać. Jest to praktycznie ta sama funkcja. Ja zawsze jakoś tutaj na tym po lewej stronie na mapce przywołuję sobie. Wygląda to na takiej zasadzie, że znajduje się postument, na który trzeba kliknąć i w to miejsce wstawić figurkę. No, zaczniemy sobie od Czuczu. Tam sobie zrobimy jeszcze gula, bo z tych gula bardzo fajna pałeczka leci dla trala. Ona nie dość, że ma fajne obrażenia, to do tego dużo obrażeń zadaje. No i bierzemy tą figurkę Czuczu, wstawiamy. Figurka się schowa i pojawią się potworki do zbicia. One tutaj, zauważcie, fajną taką magię stosują. Zresztą trzy rodzaje, tak? Potrafią rzucić kulę takiej krwi, która nas okalecza. Do tego potrafią uderzeniową taką falę puścić, która powoduje spowolnienie i bardzo duże obrażenia oraz o właśnie takim ogniem potrafi nas spalić. No, no to ja wracam za chwilę. No dobra, zanim tutaj dotarłem, mój tral wziął już sobie wolne, także <laughs> wrócił do domu. A, mam jeszcze jeden posążek, spróbujemy. Spróbujemy przywołać i postaram się ogarnąć to sam.
Zobaczymy, jak pójdzie. No najgorzej te czuczu, one są odporne na trucie. Nie idzie ich zatruć w ogóle. O, tu widać popis magii, jaki posiadają. Że czasami stoją sobie przy potworkach, niby tam nic nie robią, niby nie atakują, no nagle potworek pada, po prostu takie mają dosyć mocne uderzenia. Dlatego zainteresowałem się tą postacią. Bardzo fajny stworek. No dobra, i teraz tak. W każdym czuczu praktycznie posiadamy takie elementy, jak cząstka mocy, fragment schematu. Fragmenty trzeba zbierać, one, jak one się stakują do pięciu sztuk i dzięki temu dostajemy przepis. No to akurat nam się zestakuje, to zobaczycie, jak to wygląda. No oraz barwy wojenne, to taki tatuaż tradycyjny, one on tam rozdziela bodajże na życie i na zręczność chyba po jeden i po dwa punkty. No i oczywiście symbol przyjaźni Czuczu. Ten symbol nie posiada czasu do rozkładu. Dopiero po kliknięciu go prawym przyciskiem myszy wyskakuje nam, czy to będzie weteran, czy zwykły Czuczu. To już, do, to, to już ta losowa rzecz. Dobra, to sobie pozbieramy. Dobra, gdzieś tu piąty. O, jest piąty. Teraz jak już wezmę fragment, to automatycznie wyskoczy informacja o przepisie, jaki dostaniemy. No, schemat broni dąb. Najprawdopodobniej go posiadam już. Chyba wszystkie schematy mam z tej mapy. No i tak to i tak to wygląda. I stąd mamy przyjaźń Czuczu, symbol cztery. Czyżby gdzieś nie było? Możliwe, że nie było. Dobra, jako bonusik zrobimy sobie, przywołamy gula, ponieważ tak jak mówiłem, potrzebuję... A, jest tutaj symbol przyjaźni Czuczu. I trzy przepisy. Trzy tatuaże. Okej, to jedziemy gula. O ran, lecą jakieś gamonie. O, te się trują, będzie łatwiej.
Ja tu dosyć słabe obrażenia im zadaję, bo ja mam tylko dwa perki w siłę. Ale to nic, wystarczy. No i tutaj mamy tą samą sytuację. Wylatują nam cząstki mocy, także zwróćcie uwagę, jak łatwo można sobie nazbierać dużą ilość tych cząstek, szybko, sprawnie dosyć. Tych płynów ustrojowych nie zbieram. No i co? Żadnej broni, nic. Nie zasłużyłem. Tu jest szary. I tu jeszcze. No nic, niestety nic nie poleciało ciekawego. Tu można sobie zbierać jeszcze siarkę. Z czuczu to dosyć dużo tego leci, po pięćdziesiąt. No może weźmiemy, bo jeszcze udźwig jest. No i tak to właśnie wygląda. Kwestia zabawy ze zdobywaniem, z dropieniem różnych ciekawych rzeczy właśnie z tych potworków, które można przywoływać za pomocą, za pomocą tych posążków. Ja w bazie mam jednego zrobionego czuczu, na dwudziesty levelek go wyekspiłem, tam fajnie weszły mu statystyki, zaraz zobaczymy, no i polatamy z nim troszeczkę, potestujemy, jak to on bije, a może nawet dunga zrobimy i zbijemy bossa. No a tutaj w drodze powrotnej napotkałem ciekawą budowlę, tu chłopaki chyba dopiero co zaczynają grać. A że coś tam zdobyliśmy, to damy im tutaj czuczu. O, jakiś goryl jeszcze gdzieś dropnięty po drodze. Niech chłopaki mają, będą się cieszyć. I jakiś drugi tu leży, diabolisz. Widzę, że chłopaki zaczynają. Niech mają. O, tatuaże im też damy. Niech poczują dzień dobroci, Sebolka. <laughs> Dobra, wystarczy. Nie za dużo, bo będą mieli za łatwo. Co oni tutaj mają? No, chłopaki chyba dopiero co ogarniają gierkę. Byli jakieś osiemnaście godzin temu. No dobra, niech sobie grają. A my ciśniemy dalej. Po czuczu lecimy.